Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Mamy po prostu cudowną, słoneczną pogodę. Ja też Was witam dzisiaj tak słonecznie ubrana. I dzisiaj podzielę się z Wami e, dwunastoma takimi lifehackami, które mi pomagają utrzymać e, porządek na co dzień w moim domu, bez poświęcania na to nie wiadomo ile czasu. Ja nie wiem jak Wy, ale ja nie lubię sprzątać i starałam się znaleźć sposób, albo raczej sposoby na to, żeby zminimalizować ten, ten czas poświęcony na porządkowanie jak najbardziej. I w ten sposób wypracowałam sobie pewne nawyki, które pomogły mi w tym, dzięki czemu teraz tak naprawdę nie poświęcam jakoś dużo czasu, jeżeli miałabym to zliczyć, a przynajmniej tego tak nie, nie czuję. I te nawyki pomagają mi utrzymywać w domu porządek i mieć wszystko zorganizowane, a równocześnie nie poświęcać na to wielu godzin, tak jak um, kiedyś to było, że raz w tygodniu ustalałam sobie, ok, dzisiaj sprzątam i sprzątałam naprawdę pół dnia i to było beznadziejne, bo tak naprawdę marnowałam najczęściej sobotę. Teraz jak utrzymuję ten porządek cały czas, em, codziennie sprzątam, powiedzmy, po trochę, ale to naprawdę owocuje tym, że potem na koniec tygodnia nie ma tego aż tak dużo. Ok, to ja już nie przedłużam i przechodzę do tych lifehacków. Numer jeden, pozbycie się nadmiaru rzeczy. I wydaje mi się, że to jest chyba oczywiste, że im mniej rzeczy, tym mniej sprzątania. Jakich rzeczy można się pozbyć? Zbędnych e, ozdób, dekoracji, zabawek, em, różnych produktów do sprzątania, do, do pielęgnacji, do makijażu. Można je przeglądnąć, ocenić, czy używamy, czy będziemy używać. Jeżeli nie, to ewentualnie można zużyć do końca albo oddać komuś innemu. Wiele też jest już przeterminowanych, więc je oczywiście należy wyrzucić. Przechowujemy często rzeczy, których nie potrzebujemy w aż takich ilościach, jakie zwykliśmy mieć i one tylko niepotrzebnie zabierają nam miejsce i y, tworzą bałagan. Bo nawet jeżeli chcemy przetrzeć kurze na jakichś szafkach, półkach i tak dalej, to im więcej mamy tych rzeczy, tym więcej kurzu na tych rzeczach i więcej, tym więcej też przestawiania ich, kiedy chcemy posprzątać. Więc wydaje mi się, że to jest chyba najbardziej podstawowa rzecz, jeżeli chcemy uniknąć bałaganu. Ja tak zrobiłam i wierzcie mi, jest dużo, dużo łatwiej. Numer dwa to organizacja wszystkiego, co już mamy i znalezienie miejsca dla każdej rzeczy. I, i nawiązując do punktu pierwszego, im mniej rzeczy, tym łatwiej znaleźć dla każdej miejsce. E, po prostu kiedy będziecie sprzątać, dużo łatwiej i szybciej będzie Wam, e, kiedy będziecie wiedzieć, gdzie dana rzecz ma się znaleźć, a nie będziecie musieli tracić czasu na to, żeby zastanawiać się, gdzie ją jeszcze włożyć albo co gorsza wcisnąć, bo nie ma już nigdzie miejsca. Dlatego upewnijcie się, że każda rzecz w Waszym domu ma swoje miejsce, do której możecie ją odłożyć.
Numer trzy to zasada dwóch minut. Jeżeli coś nie zajmie Wam więcej niż dwie minuty, to znaczy posprzątanie nie zajmie Wam więcej niż dwie minuty, to zróbcie to od razu. Czy to będzie poskładanie, poskładanie, czy to będzie pościelenie łóżka, czy poskładanie prania, czy przetarcie blatu, włożenie naczyń do zmywarki. Jeżeli zrobicie to od razu, to naprawdę, wierzcie mi, e, zaoszczędzicie sobie dużo czasu, bo z-, później zamiast dwóch minut musielibyście na przykład na to poświęcić dwadzieścia czy trzydzieści. Numer cztery to zasada piętnastu minut. E, I polega ona na tym, że codziennie przed zaśnięciem poświęcamy około piętnastu minut na posprzątanie całego mieszkania. Oczywiście tak co grubsza, nie mówię tutaj o jakichś, e, wiecie, takich ciężkich pracach, e, sprzątających. Ja nauczyłam się, że codziennie przed zaśnięciem ogarniam przynajmniej z co grubsza, e, wszystko tak, żeby było, e, w porządku, w należytym porządku, e, żeby po przebudzeniu czy potem po przyjściu z pracy nie musiała dodatkowo poświęcać tego czasu na sprzątanie, tylko mieć tą świadomość, że wracam do czystego, e, posprzątanego mieszkania. Naprawdę, wierzcie mi, to jest bardzo, bardzo przyjemne uczucie, e, i nawet mi lepiej się zasypia, kiedy wiem, że, e, wszystkie naczynia są umyte, e, że mój salon jest posprzątany i tak dalej, i tak dalej. Numer pięć to zaangażowanie domowników do sprzątania. Ja wychodzę z założenia, że każda osoba, która w domu mieszka, powinna sprzątać, e, bo każdy robi bałagan, każdy pozostawia po sobie jakieś ślady tego, że w danym miejscu mieszka, e, więc nie tylko na przykład kobieta powinna dbać o, em, o to, żeby był porządek, ale również reszta domowników, czy to mąż, czy dzieci, rodzeństwo, rodzice i tak dalej. E, każdy powinien się zaangażować, można stworzyć jakieś harmonogramy, ustalić kto co kiedy sprząta, kto wyrzuca śmieci, kto myje naczynia albo opróżnia zmywarkę. Naprawdę da się to załatwić, e, i tą odpowiedzialnością za sprzątanie nie powinna być obarczona jedna osoba, ale moim zdaniem każdy, kto w danym miejscu mieszka. Numer sześć to ścielenie łóżka po przebudzeniu. I to jest niby nic, niby taka drobnostka, a naprawdę robi ogromną różnicę. Zróbcie sobie taki eksperyment w pokoju, którym jest pełno wszystkiego, jest ogromny bałagan, pościelcie łóżko, od razu będzie lepiej. E, dlatego po przebudzeniu warto pościelić od razu łóżko. Jeżeli Wam się nie chce po przebudzeniu, to zróbcie to chociaż od razu, jak przyjdziecie z pracy, e, bo naprawdę jest dużo przyjemniej. Ja wiem po sobie, jak przychodzę z pracy i na przykład mój mąż później wstaje niż ja, e, i on pościeli czasem łóżko, to dużo przyjemniej mi się wchodzi do takiej sypialni, która jest ładnie, w której jest ładnie zaścielone łóżko, niż do takiej, w której jest wszystko po prostu do góry nogami. Numer siedem to sprzątanie naczyń po każdym posiłku. I wiem, że wiele osób ma tendencję do tego, e, żeby zbierać naczynia w zlewie, aż już się uzbiera ich więcej, dopiero wtedy je myć albo ewentualnie przekładać do zmywarki, ale dużo, dużo łatwiej jest, kiedy zrobić, zrobimy to od razu, kiedy jest tylko kilka naczyń, na przykład dwa talerze, kubki, jakieś sztućce, niż potem jak zbierze się cała kopa i trzeba to myć. Ja nie mam zmywarki, bo niestety w mojej małej kuchni się nie mieści, ale e, więc muszę zmywać ręcznie. E, I wierzcie mi, jak się to uzbiera cała taka góra naczyń, to nie jest nic przyjemnego i zamiast e, dwóch minut muszę na to poświęcić dziesięć czy piętnaście, no a to już, no to już jest kupa czasu. Jakby nie patrzeć. Numer osiem to sprzątanie kuchni po każdym gotowaniu. I nie wiem jak wy, ale ja nie potrafię gotować czysto i zawsze coś rozsypię, e, poplamię, pokruszę, po prostu jestem trochę jak taki huragan w kuchni. W przeciwieństwie do mojego męża, bo jemu jakoś się to udaje, jak już gotuję. Dlatego dla mnie dużym ułatwieniem jest, kiedy nawet sobie na bieżąco sprzątam podczas gotowania w międzyczasie. No ale jeżeli nie robię tego w międzyczasie albo jest tego na tyle dużo, że muszę poświęcić więcej czasu, to nie zostawiam tego, wiecie, na za parę godzin albo na za godzinę, tylko robię to od razu po ugotowaniu, bo wiem, że wtedy zajmie mi to dużo mniej czasu, bo jestem skoncentrowana na tym, że jestem w kuchni, gotuję, więc dużo szybciej to zrobię, jeżeli posprzątam zaraz po ugotowaniu, niż nawet po zjedzeniu. Dlatego to jest taka moja dobra rada i wierzcie mi, to oszczędza naprawdę masę czasu. Numer dziewięć to odkładanie ubrań od razu do szafy. Po przyjściu ze szkoły, z pracy czy skądkolwiek tak naprawdę odkładajcie swoje ciuchy od razu do szafy lub ewentualnie do prania, bo nie chcemy przecież wyciągać z szafy brudnych. To naprawdę jest chwila, dosłownie minuta osiem, a pozwoli Wam zaoszczędzić później naprawdę sporo czasu. Numer dziesięć to wietrzenie mieszkania. I może to nie jest do końca związane ze sprzątaniem stricte, ale to naprawdę robi ogromną różnicę, kiedy w naszym mieszkaniu jest świeże powietrze, zwłaszcza jeżeli jest taki lekki chłód na zewnątrz, to y, od razu wydaje się, jakby było dużo czyściej, tak sterylniej powiedziałabym nawet. Y, I wietrzenie mieszkania poza tym jest zdrowe dla naszego organizmu też, bo pełno, w powietrzu jest pełno kurzu różnych, drobnoustrojów i tak dalej, więc wietrzenie mieszkania to jest podstawa. Zasada jedenaście, one in, one out, czyli jeżeli kupujemy coś nowego albo przynosimy do naszego domu coś nowego, to staramy się na miejsce tego pozbyć innej rzeczy. Powiedzmy, kupujemy coś, nie wiem, nowe buty, to staramy się spośród naszych starych butów wybrać jedną parę, których już nie lubimy, których nie nosimy i pozbyć się ich z naszego mieszkania, tak żeby ta liczba rzeczy nie rosła, a raczej mniej więcej stała w miejscu, żeby nie powiększać tego naszego bałaganu jeszcze bardziej. I analogicznie do wszystkich innych rzeczy, oczywiście to nie musi być rzeczy z tej samej kategorii. Chodzi po prostu o to, żeby liczba rzeczy nie wzrastała, dzięki czemu będziemy mieć na pewno też dużo mniej do sprzątania. Numer dwanaście to wykorzystanie czasu podczas sprzątania. Sprzątanie nie musi być nudne, dlatego ja właśnie po to, żeby nie mieć tego uczucia, że zmarnowałam ten czas, który mogłam poświęcić na coś przyjemniejszego, staram się właśnie jakoś um, wykorzystać, żeby posłuchać muzyki, podcastu, audiobooka. Wtedy sprząta mi się dużo szybciej i przyjemniej. No i właśnie nie mam tego poczucia, że a mogłam w tym czasie robić coś fajniejszego niż sprzątanie, bo tak jak już mówiłam na początku, to nie jest moja ulubiona czynność i staram się zminimalizować to równocześnie przy zachowaniu czystości, bo akurat porządek w przeciwieństwie do tego, że sprzątać nie lubię, to porządek lubię, więc jakoś sobie trzeba radzić, prawda? Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że te wskazówki się Wam przydadzą, tak jak przydają się mi. Jeżeli Wy macie jakieś, to piszcie w komentarzach, chętnie poczytam. Jeżeli Wam się film podobał, to zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.